Zapraszamy w tym momencie na scenę pana Marka Piksę, prezesa przedsiębiorstwa turystycznego Tours, grupa Atlas Tour, spółka z o.o.
Szanowni Państwo, naprawdę duży honor i zaszczyt dostać żorską nagrodę w tak zacnym gronie. Chciałem bardzo serdecznie podziękować kapitule, panu prezydentowi. Wzruszony jestem, powiem szczerze.
Zgodnie z tradycją gali, krótki film prezentujący sylwetkę kolejnego laureata.
Szanowni Państwo, od ponad 17 lat grupa Atlas Tours spełnia wakacyjne marzenia swoich klientów. W okresie tym z małego biura podróży przekształciliśmy się w grupę, którą tworzą cztery przedsiębiorstwa działające na terenie Polski, Republiki Czeskiej i Słowackiej. Naszym sztandarowym produktem są rejsy wycieczkowe, w sprzedaży których od lat jesteśmy niekwestionowanym liderem na polskim rynku turystycznym. Organizujemy imprezy na statkach największych armatorów, docierających do portów na całym świecie, sprzedając je przez sieć około 800 agencji w Polsce. Oprócz swojego produktu przez sieć agencji własnych sprzedajemy wczasy pobytowe oraz wycieczki objazdowe, bilety lotnicze i autokarowe największych organizatorów i przewoźników. Jesteśmy firmą z Żor, gdzie większość naszych pracowników się urodziła i mieszka, co podkreślamy na każdych targach i imprezach branżowych. Ja jestem żorzaninem od trzech pokoleń i jestem z tego dumny. Wspieramy żorski sport i szkoły, pomagamy fundacjom i organizacjom charytatywnym, a nasza firma to dobra reklama naszego miasta. Marka Atlas Tours znana jest nie tylko w kraju, bo poprzez nagrody, które otrzymujemy za sprzedaż od zagranicznych armatorów w różnych kategoriach promujemy nie tylko Polskę, ale również Żory. Hasła „Wypoczywaj na morzu” czy „Podróżuj z najlepszymi” są naszą wizytówką, a ponad 100 tysięcy zadowolonych klientów naszą dumą i siłą do dalszej pracy.
Podróżuj z Atlas Tours!